Sąd Okręgowy w Zamościu zorganizował konferencję z okazji Międzynarodowego Dnia Mediacji. Mediacje to metoda rozwiązywania sporów, w której osoba trzecia pomaga stronom we wzajemnej komunikacji, określaniu interesów i kwestii do dyskusji oraz dojściu do wspólnego akceptowalnego konsensusu. Proces ten ma charakter dobrowolny, poufny i nieformalny. Tradycja obchodzenia Międzynarodowego Dnia Mediacji w każdy trzeci czwartek października istnieje na świecie od 2005 roku i od tego też czasu Ministerstwo Sprawiedliwości aktywnie angażuje się w jego obchody. W tym roku ten dzień wypadł 17 października.
Temat tej konferencji to jest mediacja, wygrana czy przegrana stron konfliktu. W tej konferencji biorą udział nie tylko mediatorzy, ale szerokie grono prawników, sędziowie, prokuratorzy, adwokaci, radcowie prawni. Biorą również udział dyrektorzy szkół i przedstawiciele kuratorium oświaty.
Organizatorzy zamojskiej konferencji na temat mediacji chcą propagować ten sposób rozwiązywania konfliktów wśród młodzieży.
Młodzież powinna nauczyć się rozwiązywać różne problemy, które wynikają z ich życia szkolnego. Tych problemów jest dużo i jeżeli w porę młodzież nie nauczy się przebaczać, przepraszać, to później w dorosłym życiu rzutuje to czynami, które są niedozwolone, są karalne, a przez to sądy mają więcej pracy.
Mediator nie ma władzy podejmowania decyzji merytorycznych. Jego celem jest pomoc zwaśnionym stronom w dobrowolnym osiągnięciu ich własnego wzajemnego, akceptowanego porozumienia w spornych kwestiach. Jest osobą moderującą wspólną dyskusję stron dążących do wypracowania wspólnego porozumienia.